Małżeństwo w tajemnicach Różańca. Dzień szósty. Sobota. Tajemnice radosne. Refleksja tygodnia. U progu tych rekolekcji uświadom sobie, że Bóg zaprosił Cię do małżeńskiego powołania, by rozradować Twoje serce. Bez względu na okoliczności staraj się odkrywać radość płynącą z opatrzności Bożej, nieustannej troski Stwórcy o wasz duchowy rozwój, będący niekiedy owocem trudów dnia codziennego. Autentyczna radość nie pochodzi z tego świata. Płynie ona z obietnicy zbawienia, ukrytej już w pierwszej tajemnicy zwiastowania. Zadanie dla Ciebie. Poświęć ten dzień na przywołanie ważnych wspomnień, zwracając szczególną uwagę na tajemnice radosne, jakimi obdarował Cię Bóg. Pomyśl o przyjemnych chwilach, dobrych momentach, ale także o sytuacjach, które choć z pozoru trudne, niczym wizyta anioła zwiastującego wielkie zmiany, czy poród w ubogiej stajni, przyniosły w Twoim życiu błogosławione owoce. Wypisz na kartce to, co wydaje Ci się najcenniejsze pośród wydarzeń z przeszłości. Wieczorem, w ramach podsumowania dnia i zarazem osobistego podsumowania tygodnia, napisz własny magnifikat. Tak jak Maryja, umieść w nim słowa uwielbienia Boga, wspomnienie wielkich dzieł, jakimi dokonał w Twoim życiu i nadzieję, a w zasadzie pewność, że nadal będzie Ci błogosławił. Niech ta pieśń będzie Twoją osobistą modlitwą. Wracaj do niej, dopisuj to, co ważne. Żyj nią. Kochani, niech Wasze Magnifikat prowadzi Was przez życie. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.